Naprawdę ukrywałam to przed Wami przez siedem miesięcy i teraz jest ten moment, kiedy w końcu Wam powiem. Okej, najpierw zobaczcie sami, a później obgadamy to wszystko. Przykro mi. Niedobór czasu, nadmiar świata do uratowania. Diagnoza? Rozległa zmartwienica. Obumierają pani ostatnie komórki spokoju. Prześladują nas zaległe rachunki, długotrwały stres, toksyczne związki. Moglibyście darować sobie te toalety na koc z paragonu. Często się rozsypuję. Zawsze składam cierpliwie od nowa. Za każdym razem trochę inaczej. Tak, napisałam tomik poezji. I know! Od września intensywnie pracowałam nad tym tomikiem. Mottem tego tomiku są słowa poezja ma mówić o nas za nas. To są w ogóle słowa, które wypowiedział kiedyś na zajęciach mój prowadzący z literatury. To jest dokładnie to i trzymały się mnie te słowa cały czas, kiedy pisałam te wiersze. Od początku wiedziałam, że to ma być taka poezja, która jest blisko nas, która opowiada naprawdę o nas, o nas tutaj, tu i teraz. Chciałam, żebyśmy mogli się owinąć tą poezją, bo jest nam ona tak bliska. W tej książce jest pięć takich rozdziałów, działów. Pokolenie. Tam właśnie znajdują się wiersze, które opowiadają o przeżyciach stricte dla naszego pokolenia. Rzeczy związane z internetem, konsumpcjonizmem i tak dalej. Jest tożsamość. W nim znajdują się wiersze, w których podmiot próbuje odnaleźć swoje miejsce, zrozumieć siebie, swój stosunek do rzeczy wokół niego. Trzeci to uniesienia i tam znajdują się rzeczy, które albo mają takie zabarwienie jakieś figlarno-seksualne, albo znowu trochę bardziej dramatyczno-związkowe, <laughs> związane z relacją z drugim człowiekiem. Czwarty rozdział to wyrażenia i tam znajdują się wiersze, które opowiadają o sztuce i o słowie samym w sobie, jak ważne jest słowo i jakie uczucia wywołuje w nas sztuka.
Piąty to marność. W marności jest dużo śmierci. W ogóle w tym tomiku jest bardzo dużo śmierci. Tego, w jaki sposób podmiot próbuje sobie poradzić z jakimś takim kryzysem egzystencjalnym. Zresztą wy wiecie, że ja jestem największym fanem motywu Danse Macabre. Uważam, że Danse Macabre to jest najpiękniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek powstała w sztuce. Ta ironia, że umieramy, ale jednak dalej tańczymy. Tego jest dużo w tych wierszach. Oczywiście są też obrazki kościotrupów, no bo trzeba być wiernym, prawda, swojej estetyce. <laughs> Dla kogo jest ta książka? To jest ważne pytanie. Dla osób, którzy cenią sobie estetykę, bo ja zadbałam o to, żeby każda strona tej książki była doskonała. Po prostu. Oczywiście oprawa graficzna jest szaro-czarno-fioletowa, no bo szanujmy się. Dla tych, którzy lubią, w jaki sposób ja poruszam jakieś ważne tematy, w jaki sposób je ogrywam, bo w tych wierszach to się odzwierciedla, a nawet ja uważam, że to jest tam ubrane w słowa lepiej, bo kiedy ja nagrywam vloga, to wiadomo, że to jest forma zwyczajnej rozmowy, a tam to były teksty, nad którymi ja siedziałam miesiącami. Kwestionowałam każde słowo, czy to jest najlepsze słowo, jakie tylko mogę użyć w tym miejscu. Dla osób, które lubią współczesną poezję, po prostu, bo tak jak wspominałam wcześniej, to jest poezja, która ma być blisko nas tu i teraz. Poezja na miarę naszych czasów. Wielkie słowa, Werka. Kto chce wspierać moją szeroko pojętą twórczość, czy to w internecie, czy to w świecie realnym, bo obiecuję, że to jest dopiero początek. Pięć! Ja uważam, że to jest dla ludzi, którzy zwyczajnie są zaciekawieni i chcą w ogóle zobaczyć, co to jest, bo ja mogę poświadczyć. To jest książka, którą ja bym kupiła. Tymi ręcoma napisane to jest. I po prostu tą głową wymyślone. Ta dupa odpadła podczas tej pracy. I worked my ass off. W tych wierszach nie ma mleka i miodu, są krew, pot i łzy. Rozumiemy się? Ja od dobrego wiersza oczekuję czegoś takiego, że on wcale na pozór nie zapowiada się, jakby był mocny. Czytam go jednym tchem i nagle na końcu ktoś po prostu bierze łopatę i wali mi w łeb. Tak ja się chcę poczuć po przeczytaniu wiersza. W tej książce nie ma ani jednej kropki i kreski, której ja nie uważałam, że to jest najlepsza kropka i kreska, która może się tam znaleźć. Jestem szaloną osobą, kiedy teraz słyszę swoje słowa, ale naprawdę, jeżeli podejmuję się takiego projektu, to z siebie i ze wszystkich osób, które w jakiś sposób są w niego zaangażowane, po prostu staram się wycisnąć ostatnie soki. Dlatego mogę Wam poświadczyć, że to jest sto procent mnie. Zresztą, czy Wy nie widzicie tego, że ja nawet jestem ubrana jak okładka tej książki, w sensie come on, people! <laughs> Czy ja już jestem własną parodią? Naprawdę to, co trzymam teraz w rękach, to jest najlepsza rzecz, jaką Weronika dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście była w stanie stworzyć. I składam ją w wasze ręce. Jest taka piosenka pod tytułem Szukam z płyty Flirtini. Nie mam pojęcia, jak, czy powinnam odmienić to, z płyty Flirtinów. I tam są takie słowa. Chcę miejsc, do których kiedyś bym się bał dać ostatni krok. No, ja jeszcze nie spotkałam się z lepszym zdaniem, które opisywałoby mój stan podczas tworzenia tej książki. Od samego początku bałam się. Nie było etapu, na którym się nie bałam. Teraz jest kolejny etap, kiedy mówię Wam o tym i ja się nadal boję. Na początku bałam się tego, że w ogóle nie będę w stanie tego napisać w taki sposób, jak mnie to satysfakcjonuje. Okazało się, że, że jednak tak, jestem usatysfakcjonowana. Później bałam się, że nie będę w stanie z panią graficzką dojść do takich ilustracji, które będą mnie satysfakcjonować. Okazało się, że to totalnie nie, że, że to jest najpiękniejsza rzecz, na jaką w ogóle ja patrzyłam w ostatnich latach. I teraz boję się, że albo Wy nie będziecie zainteresowani, albo że Wam się nie spodoba. I mam wielką nadzieję, że to będzie kolejny etap, w którym znowu okaże się, że uff, jednak, jednak było okej. W ogóle wcześniej już w swoim życiu ja sobie powiedziałam, że nigdy nie napiszę tomiku poezji tylko dlatego, że, że boję się odbioru tej poezji, bo ona znaczy dla mnie wiele. Ale teraz wydaje mi się, że, że naprawdę nie ma co się zastanawiać i nie chcę pozwolić na to, żeby ten strach mnie zatrzymał. To jest naprawdę książka, której ja wcześniej jeszcze nie widziałam. I być może Wy też jeszcze takiej nie widzieliście. Tak jak Wy sami zauważyliście, ja nigdy nie proszę o lajki, o suby, nie ma Patronite'a, o nic nie proszę, ale dzisiaj proszę. Wiem, że w Was tkwi ogromna siła, jakby come on do moich stu filmów dodaliście napisy w trzy dni. Nikt nic Wam za to nie dał. To jest niesamowite. Nie wiem, czy gdziekolwiek indziej znalazłabym tyle osób, które mają takie nastawienie. Dlatego dzisiaj ja Was proszę, żebyście tą informacją, że Weronika Szymańska Billie Sparrow wydaje tomik poezji, wytapetowali swoje wszystkie social media, żeby <laughs> wszyscy się o tym dowiedzieli, żebyście przekazywali to jak dobrą nowinę i mówili swoim znajomym: nie! Nie uwierzysz, co właśnie Billie powiedziała, zobacz to. To będzie dla mnie realne i najpiękniejsze wsparcie, jakim możecie mnie teraz obdarzyć. Mam takie marzenie, żeby ta książka naprawdę była blisko ludzi, żebym ja widziała, że wszyscy wrzucają te wiersze na Instagram, żebym ja jechała autobusem i żebym widziała, jak ludzie mają przy sobie tę książkę i czytają ją, żeby te wiersze budziły w nich refleksje, też czasem bawiły, żeby tyle emocji, tyle emocji starałam się uchwycić w tych wierszach i mam nadzieję, że naprawdę tak jest. Oficjalna premiera tej książki jest osiemnastego kwietnia, ale już teraz możecie ją zamówić i link jest w opisie i no nie będę kłamać, jeżeli chcecie, to już weźcie, nie czekajcie, bo ja chcę zobaczyć, czy będzie jakie zainteresowanie i w ogóle, więc nie czekajcie, nie czekajcie.
Chyba że przyjdziecie na spotkanie w Warszawie. Wtedy tam będzie Wam wygodniej kupić, bo to jest spotkanie przedpremierowe i te książki będą tam po prostu specjalnie wcześniej. W opisie znajduje się też rozpiska spotkań autorskich. O tym będę mówić jeszcze w kolejnym filmie więcej, ale już Wam mogę powiedzieć, że na pewno na spotkaniu w Warszawie, które otwiera ten cały tour, będzie tłumacz języka migowego. Powiedziałam A, mówię B. Chcę dać dobry przykład ludziom, którzy organizują spotkania różnego rodzaju, różne eventy, że można o tym pomyśleć, że da się to zrobić. Dlatego jeżeli jesteście głusi lub macie znajomych, którzy są głusi lub niedosłyszący, zapraszam. Jesteście mile widziani na spotkaniu w Warszawie, wspólnie sobie pożartujemy z tego, jak to się stało, że ja się stałam poetką. Do tego w ogóle wszystkiego, co już tutaj zostało powiedziane i co zostało zrobione, to jeszcze przy okazji tej książki wypuszczamy linię limitowanych, przyklejanych tatuaży, które są z ilustracji, z moich ulubionych ilustracji z tej książki. I robimy to w taki sposób, że kiedy Wy przyjdziecie na spotkanie i przyjdziecie do mnie z książką, żebym ją podpisała, to wtedy jeszcze dostaniecie ode mnie właśnie upominek w postaci tego tatuażu. To jest taka mała rzecz. Ten tatuaż jest warty tak naprawdę dwa złote, ale dla mnie on jest bezcenny, bo jest, come on, tatuażem z mojej własnej linii przyklejanych tatuaży. Czy kiedykolwiek myśleliście, że będziecie mieli taką linię? Ja też nie. No i to jest dla mnie ważne, że mam dla Was jakiś taki mały prezencik za to, że jesteście, za to, że przyszliście, bo nie musieliście, nie musicie, ale jednak jesteście i, i bardzo się cieszę, że jesteście. <laughs> Jest. Okej, mam nadzieję, że jesteście zaskoczeni, bo specjalnie nie mówiłam Wam o tym przez siedem miesięcy, żeby był efekt wielkiego zaskoczenia. Będzie jeszcze następny film, który będzie Q and A na temat książki i będzie też vlog, w którym ja pokażę Wam ten cały proces i wszystkie moje stany emocjonalne podczas pisania, bo przez to, że nie mogłam Wam o tym powiedzieć, było mi tak źle, a chciałam to uchwycić, że nagrywałam sobie na bieżąco moje wypowiedzi od początku tego, tego procesu. Oh, bardzo Wam dziękuję. Obczajcie opis, tam są wszystkie informacje jeszcze raz. Dzisiaj dziękuję nie tylko za oglądanie, ale za wszystko, że no jestem tu, gdzie jestem, tak? To jest piękne i dzięki Bogu za to. Pa, pa. Mua.